I przechodzimy w takim razie do czatu, bo widziałem, że na czacie były pytania. Mianowicie Miłosz pyta, czy z Twojego doświadczenia funkcja datetimediff równie dobrze radzi sobie z porównywaniem czasu, który upłynął od jakiegoś zdarzenia przy użyciu każdej z tych trzech wymienionych przez Ciebie funkcji i zawsze daje poprawny wynik? DateTimeDiff działa wyłącznie ze zmiennymi w formacie datetime. Ona nie działa z timenum i nie działa z datenum, wyłącznie z datetime. I dalszy ciąg, szczególnie przy porównywaniu czasów uzyskanych i zapamiętanych w zmiennych statycznych za pomocą funkcji now. U mnie sporadycznie datetimediff daje dziwne odczyty. Przede wszystkim now zwraca czas bieżący, nie czas świeczki, tylko konkretną wartość czasu systemowego w tej chwili. I na dodatek może, nie, nie wiem w jakim formacie to uzyskujesz, bo now przyjmuje tam też parametry chyba od zera, nie wiem, do pięciu, może nawet więcej, gdzie określa się, jeden z tych parametrów określa, że now ma być zwracane za, w formacie date time i w tym formacie trzeba zwracać konkretnie. Może nawet przywołam helpa. Now. O. I tutaj mam helpa. Date time to jest now od piątki. Musi być to now od piątki i wtedy wszystko powinno być prawidłowo obliczane. Natomiast nie wolno po prostu używać innych formatów w datetimediff. Być może używasz datenum bądź timenum i wtedy wychodzą, mogą wychodzić głupoty.